Żeby lepiej się czuć ze sobą, wtedy zaczyna się prawdziwa zmiana. To nie o to chodzi, żeby dopisać nowy punkt na liście. Chodzi o to, żeby zbudować ze sobą codzienny kontakt. Dobre nawyki nie muszą być spektakularne. Nie musisz wstawać o 5:00, medytować godzinę i pić zielone smoothies. Wystarczy, że przez 3 minuty oddychasz świadomie. Przez 10 minut dziennie idziesz na spacer bez telefonu, pijesz wodę, bo cię wspiera, a nie bo trzeba 2 litry dziennie. Nawyk to mały akt troski powtarzany codziennie. Nawyk to coś, co cię podtrzymuje, kiedy życie się chwieje, bo są dni, w których nie chce się wstawać. Dni, w których wszystko boli, ciało, głowa, serce. I właśnie wtedy wchodzą nawyki, nie jako obowiązek, ale jako kotwica. Buduj nawyki nie od lęku, tylko od miłości. Nie twórz nowej rutyny dlatego, że nienawidzisz swojego ciała. Stwórz ją, bo chcesz być blisko z nim. Nie ucz się